Kiedy ukazałem ci się za pierwszym razem, trzymałem cię, abyś podniosła głowę i popatrzyła na tego, który jest przed tobą. Kiedy podniosłaś głowę, popatrzyłem w twoje oczy i zobaczyłem, jak bardzo czułaś się mało kochana. Nigdy nie uwierzyłabym, że Bóg może kochać kogoś takiego jak ja, kto nigdy się nie modlił ani nie praktykował religii. Sądziłam zawsze, że On kocha tylko tych, którzy Go kochają. Mnie Boga napełniła litość nad Tobą, kiedy ujrzałem Cię w tak żałosnym stanie. Córko, wzniosłem Cię do mnie i uleczyłem Cię z Twego błędu. Chciałem, abyś mnie rozpoznała, ja bowiem jestem Twoim Odkupicielem, który Cię kocha. Uleczyłem Cię i pobłogosławiłem. Rozpostarłem mój płaszcz, pytając, czy zechciałabyś dzielić go ze mną. Zapytałem Cię, czy zechciałabyś iść za mną. Odpowiedziałaś mi, że mnie potrzebujesz i że chcesz być ze mną. Ja, Jahwe, rozradowałem się, słysząc, jak mówisz, że chcesz iść za mną. Wtedy nauczyłem Cię, jak mnie kochać. Nauczyłem Cię, jak być ze mną i jak mnie dosięgnąć. Sprawiłem, że spłynęły na Ciebie moje błogosławieństwa i pozwoliłem Ci żyć w mojej światłości. Potem wylałem na Ciebie wszystkie moje dzieła, żebyś mogła mnie wychwalać. Ja, Bóg, zapytałem, czy chciałabyś pracować dla mnie. Zgoda napełniła mnie szczęściem. Mówisz, że historia się powtarza. Ciąg dalszy nastąpi. Boga napełnia litość, widząc nas w żałosnym stanie. Bóg uleczy nas z naszych błędów. Odkupiciel chce, abyśmy Go rozpoznali. Bóg wciąż na nowo pyta, czy chcielibyśmy iść za Nim. Bóg nauczy nas, jak kochać Boga. Nauczy nas, jak Go dosięgnąć. Potem spłyną na nas Jego błogosławieństwa i będziemy żyć w światłości.
Bóg również pyta, czy chcielibyśmy pracować dla Niego. Nasza zgoda napełni Boga szczęście. Historii ciąg dalszy nastąpi.